Jest piękna pogoda, ale już niedługo rozpocznie się jesień i uruchomimy nasze piece, tak zwane kopciuchy. Chciałabym tylko przypomnieć, że od wielu lat Urząd Miasta dopłaca do wymiany pieców na ekologiczne. Dopłata sięga 50% wartości pieca, do 5000 zł. Pomyślmy o naszym powietrzu, pomyślmy o naszym zdrowiu. Składajcie wnioski do Urzędu Miasta. I nie tylko. Ci, którzy są niedaleko sieci ciepłowniczej, też do naszego MZS-u niech składają wnioski na przyłączenie się do sieci ciepłowniczej. Razem zadbajmy o nasze powietrze. Wypełnienie wniosku zajmie kilka minut. Jeżeli ktoś nie potrafi, pomożemy. Można przyjść do Urzędu Miasta, do działu obsługi klienta, można zadzwonić, można wniosek ściągnąć ze strony internetowej. Jest to proste, ale przede wszystkim myślmy o tym, ażebyśmy oddychali świeżym powietrzem i każdy ma na to wpływ. I dlatego wszyscy, którzy jeszcze nie wymienili piecy na ekologiczny, zapraszam do nas, do Urzędu Miasta.